Dzień dobry Państwu. Ostatnie kilka godzin handlu na głównej parze walutowej to mała zmienność kursu w okolicach poziomu 1,3750. Dzisiejsza sesja przyniesie nam kilka ważnych odczytów makroekonomicznych. Poznamy odczyty dotyczące inflacji ze strefy euro oraz indeks Chicago PMI z USA. Na dziś zaplanowane jest również publiczne wystąpienie prezesa Fed Janet Yellen. Szczególnie istotne będą dane o inflacji, które będą ważne w kontekście nadchodzącego posiedzenia ECB. Z kolei w kontekście całego tygodnia bez wątpienia najważniejszym wydarzeniem będzie wspomniane posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych. Na rynku mówi się, że nie powinno dojść do żadnych ruchów w tym temacie, jednak możemy być świadkami zapowiedzi jakiejś formy luzowania polityki monetarnej, co powinno teoretycznie osłabić euro. Warto dodać, że istotnym wydarzeniem będą też piątkowe dane z amerykańskiego rynku pracy. Z kolei początek dzisiejszej sesji na rynku złotego to lekkie umocnienie naszej waluty. Dolar kosztuje 3,03, euro zaś wyceniane jest na 4,17. W kontekście wartości złotego dziś mamy jeden odczyt z naszego kraju, mianowicie poznamy saldo rachunku bieżącego. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.